Nowym liderem brytyjskiej Partii Konserwatywnej był Boris Johnson. W ostatnim głosowaniu wygrał wybory partyjne ze swojego rywala, ministra spraw zagranicznych Jeremy'ego Hunta. Oznacza to, że Johnson zostanie ogłoszony w środę nowym brytyjskim premierem. Zastąpi on na tym stanowisku Theresę May, która zgodnie z ustaloną procedurą w środę przedstawi królowej swoją rezygnację. Nowy przywódca torysów został wybrany w drodze głosowania, w którym uczestniczyło około sto sześćdziesiąt tysięcy członków partii. Boris Johnson był początkowo uważany za absolutnego faworyta, mimo że niektórzy wysocy rangą członkowie partii twierdzili, że nie będą pracować w jego rządzie. W walce o stanowisko szefa partii priorytetem była postawa kandydatów do Brexitu. Jeremy Hunt stwierdził, że Brexit nie może zostać wdrożony bez umowy i, jeśli to konieczne, może zostać odłożony na późniejszy termin, jeśli Wielka Brytania nie zgodzi się z Unią Europejską na jej warunkach. Johnson demonstruje gotowość do twardego Brexitu i doradza członkom Rady Ministrów, aby to zaakceptowali.